Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim pierwszym materiale na YouTube. Jeżeli mnie jeszcze nie znasz, nazywam się Adrian i wspólnie z Henrykiem prowadzimy biznes online, w którym wspieramy agencje, coachów, trenerów w skalowaniu i rozwijaniu ich biznesów. W naszej firmie zajmuję się aspektami technicznymi i organizacyjnymi. Takimi właśnie aspektami będę chciał się zajmować na tym kanale, przekazywać Ci całą wiedzę, ale żeby nic zbyt mocno nie przedłużać, przejdźmy już do samego materiału. A w pierwszym materiale porozmawiamy o tym, jak pobierać płatności w małych biznesach online. Porównamy sobie opcje przelewów bankowych, procesorów płatności i konkretnego procesora płatności, jakim jest Stripe. Zacznijmy sobie od przelewów bankowych, czyli najbardziej klasycznej metody, w której Ty wystawiasz fakturę klientowi, on biorąc dane z faktury wysyła środki bezpośrednio na Twój rachunek bankowy. Kiedy warto? Warto stosować przelewy bankowe w momencie, kiedy zaczynasz biznes, kiedy klientów nie ma zbyt wiele, kiedy tych transakcji nie jest zbyt wiele, no i nie musisz tracić czasu na to, aby zarządzać tymi wszystkimi transakcjami, sprawdzać, czy ta transakcja należy do tego klienta, czy ten przelew jest od drugiego klienta. Kiedy je zaczynasz, to te przelewy bankowe są dla Ciebie jak najbardziej ok. W momencie, kiedy sprzedajesz droższe produkty, ale w mniejszej ilości, czyli na przykład sprzedajesz produkt za 10 tysięcy, 20, może nawet drożej, no to w tym momencie jesteś na plus względem prowizji, którą pobrałyby procesory płatności, bo procesor płatności pobiera prowizję od każdej transakcji, która trafia na Twoje konto, więc tutaj przelewy bankowe mają przewagę nad tym, bo po prostu płacimy bankowi za to, że na przykład prowadzimy rachunek, że mamy kartę bankową, a za same transakcje, które do nas trafiają, nie musimy płacić. Zaletami właśnie naszych przelewów bankowych jest to, że nie mamy prowizji. To jest główna różnica między przelewami bankowymi oraz procesorami płatności. Kolejną różnicą, zaletą w sumie bardziej przelewów bankowych jest to, że środki trafiają bezpośrednio na nasze konto bankowe. Środki są zapisane na naszym koncie i mamy je od razu do dyspozycji. W przypadku procesorów płatności środki trafiają na konto w procesorze płatności, potem musimy je przesłać sobie na własne konto bankowe i dopiero wtedy mamy je do dyspozycji. Kolejną zaletą jest to, że nie mamy dodatkowych narzędzi do nadzorowania, kiedy mamy już na przykład jakiegoś TPay'a, jakieś przelewy 24, no to musimy zajrzeć tutaj i tutaj, to pochłania nasz czas, który możemy poświęcić na inne rzeczy, więc to jest kolejna zaleta przelewów bankowych. Wadami przelewów bankowych jest to, że czas oczekiwania na zaksięgowanie płatności jest dłuższy niż w procesorach.
W momencie, w którym ktoś przelewa nam środki przez procesor płatności, jest to zazwyczaj widoczne od razu, w którym momencie pojawiły się środki, możemy wtedy działać, możemy zacząć proces wdrożenia, możemy na przykład wysłać produkt naszemu klientowi. W przelewach bankowych tak to nie działa, chyba że mamy konto w tym samym banku, chyba że klient wyśle nam przelew ekspresowy, no to wtedy widzimy te środki od razu, ale jeżeli ktoś wyśle nam środki po południu, no to on dopiero trafią do nas na następny dzień, a jeżeli jest weekend, to dopiero po weekendzie. W przypadku przelewów bankowych musimy manualnie śledzić i potwierdzać, czy dana wpłata do nas trafiła, więc to jest taki minus na pewno przelewów bankowych. No i tutaj jest również trudność z płatnościami cyklicznymi. Jeżeli chcemy pobierać subskrypcje, płatności cykliczne, no to tutaj jest to w przypadku przelewów bankowych utrudnione. Moja taka wskazówka, jeżeli chcesz właśnie pobierać płatności cykliczne od swoich klientów, możesz poprosić ich o to, aby wysyłali Ci je za pomocą ustawionych w banku przelewów cyklicznych, które będą trafiać na Twoje konto. To też w sposób półautomatyczny oszczędzi trochę czasu Tobie i Twojemu klientowi. Kolejną opcją są właśnie procesory płatności, czyli narzędzia, które wykorzystujemy do usprawniania pobierania środków od klientów. Warto je stosować w momencie, kiedy mamy już większą ilość klientów, większą ilość płatności, musimy nimi lepiej zarządzać, musimy je sprawdzać, łączyć, no bo tutaj w przypadku właśnie procesorów płatności dokładnie widzimy, z jakiego maila został podany, na przykład zostały przelane środki, ktoś jest konkretnie podpisany. Łatwiej tym wszystkim zarządzać, łatwiej to też wszystko automatyzować. Kolejnym powodem, dla którego warto korzystać z procesorów płatności, jest to, że właśnie mamy te środki od razu widoczne na koncie, jeżeli ktoś zrobi przelew, i to jest przydatne przy sprzedaży w formie produktów. Jeżeli sprzedajemy jakiś produkt, jakiś kurs online na przykład, no to wtedy chcemy mieć od razu informację o tym, że środki trafiły do nas, aby przekazać dostęp dla klienta. Zaletą procesorów płatności jest to, że ułatwiamy transakcje po stronie klienta. Klient ma dużo łatwiej opłacić nam swoją płatność, jest to dużo szybsze dla niego i dlatego może na przykład nas chętniej wybierać, jeżeli świadczymy jakieś konkretne usługi. Mamy możliwość umieszczania płatności na stronach sprzedażowych. Możemy stworzyć jakiś swój prosty koszyk, jakąś stronę sprzedażową i tam podpiąć swój procesor płatności, co w przypadku właśnie przelewów bankowych nie jest do końca możliwe, aby to było aż tak łatwe. Kolejną zaletą jest to, że mamy możliwość automatyzowania procesu sprzedaży. Po prostu wpada płatność, podpinamy sobie w jakiejś tam automatyzacji do tego i dzieją się kolejne rzeczy dzięki tym procesorom płatności. W przypadku kont bankowych jest to nieco po prostu utrudnione, trudniejsze, aby to wszystko ze sobą pospinać. No i kolejną zaletą jest to, że mamy różnorodność opcji płatności, czy to są przelewy, czy blik, czy podpięcie karty. Daje to dużo więcej możliwości dla klienta i po prostu usprawnia to też cały proces. Wadą Taką największą procesorów płatności jest to, że płacimy od każdej transakcji prowizję. Najczęściej jest to jakaś kwota podstawowa, na przykład złotówka plus procent pobierany od głównej kwoty. No i to czasami może wychodzić całkiem sporo, jeżeli te produkty są na przykład stosunkowo tanie, no to ta prowizja nam może pobierać nawet 10%, 5%, 3%, zależnie od tego, jaki mamy koszt produktu, więc te prowizje mogą być duże w przypadku procesorów płatności. Kolejną wadą jest to, że jest potrzeba większej wiedzy do konfiguracji płatności i automatyzacji. No w przypadku, kiedy mamy przelewy bankowe, no to większość z nas już ma te konta bankowe, tam sobie wszystko pozakładała i te środki po prostu podajemy numer konta, te środki trafiają do nas. No a tutaj trzeba jednak troszeczkę popracować nad tym, aby taki procesor płatności sobie spiąć. Tam często są wymagane jakieś polityki prywatności, jakieś regulaminy, trzeba to wszystko dostosować, więc też potrzeba troszeczkę czasu i wiedzy, aby taki dodatkowy procesor płatności dla naszego biznesu założyć. No i tutaj takim minusem procesorów jest to, że mamy opóźnienie w wypłatach środków. Możemy na przykład, chodzi o to, że kiedy środki trafiają do nas od klienta, one trafiają na konto w procesorze płatności, a my dopiero potem przelewamy je na swoje konto bankowe, gdzie możemy nimi swobodnie zarządzać. Więc to jest taki minus, że musimy przejść przez dwa narzędzia, aby te środki były do naszej dyspozycji i po prostu w niektórych przypadkach wypłaty również są płatne, więc to generuje dodatkowe koszty, ale również czas, w którym my dostajemy te środki, kiedy możemy nimi zarządzać. Kolejną taką moją wskazówką, którą można zrobić przy procesorach płatności, jest to, że możemy w niektórych systemach do fakturowania podpiąć właśnie taki przycisk na fakturze, który ma na przykład treść opłać teraz i on przekazuje nas do procesora płatności. To też umożliwia naszemu klientowi jeszcze szybsze opłacanie właśnie tych faktur, przyspiesza ten cały proces. Ostatnią opcją jest Stripe. Ma on wiele takich samych korzyści, zalet i wad jak inne procesory płatności, ale według mnie jest to procesor, który daje naprawdę dużo możliwości i myślę, że w przypadku biznesów online warto z niego często skorzystać, bo daje on pewne przewagi, które mogą być dla nas kluczowe. Kiedy warto? Podobnie jak w przypadku procesorów płatności, mamy większą ilość płatności i klientów. Sprzedajemy w formie produktów i tutaj dodatkowa taka wartość, kiedy warto, kiedy chcesz sam tworzyć i zarządzać automatyzacjami. Jest to dużo prostsze niż w przypadku innych procesorów płatności. Tutaj wystarczy nam zwykłe narzędzie Zapier, które umożliwia automatyzowanie tej całości.
i wtedy sam wszystko sobie tym zarządzasz. Zalety: ułatwienie przeprowadzania transakcji dla klientów, możliwość umieszczania płatności na stronach sprzedażowych, możliwość automatyzowania procesu sprzedaży przy użyciu prostych narzędzi, takich jak Zapier, czyli to, co mówiłem, tutaj w Zapierze sobie możesz ustawić, że wpada płatność na Stripe. Kolejnym krokiem może być na przykład dodanie do jakiejś bazy, może być dodanie do jakiejś społeczności, może być wysłanie maila, więc jest to dużo łatwiejsze niż w przypadku procesorów, no bo tutaj wykorzystujemy po prostu Zapier, z którego spora część z nas może już korzystać teraz. Podobnie jak w przypadku procesorów płatności mamy sporo opcji płatności, mamy jakieś przelewy, mamy Blik, mamy kartę, więc to jest też na plus dla naszego klienta. Mamy możliwość integracji z innymi narzędziami. Stripe często jest łatwo integrowalny z innymi narzędziami, na przykład Circle, gdzie możemy tworzyć swoje społeczności, gdzie możemy utworzyć w bardzo prosty sposób paywall i tam płatności są pobierane właśnie przez Stripe, a te zagraniczne często narzędzia wykorzystują Stripe, który jest właśnie tutaj omawiany i jest to dużo łatwiejsze, konfiguracja jest tego dużo łatwiejsza, nie musimy tego robić na jakichś zewnętrznych stronach, tylko mamy w tych narzędziach bezpośrednio wykorzystanie Stripe'a. Możemy działać w różnych walutach, czyli na przykład wychodzimy na rynek europejski, możemy pobierać pieniądze w euro. Mamy tutaj łatwiejszą konfigurację w porównaniu z innymi procesorami płatności. Przynajmniej z mojej perspektywy tak to wygląda, że Stripe'a można założyć w godzinkę, może w dwie godzinki i tam wszystko będzie śmigać. Jeżeli chodzi o jakieś inne procesory płatności, TPay, przelewy, no to tam troszeczkę ten proces jest dłuższy. Niekiedy musimy po prostu poczekać na to, że zatwierdzą naszą prośbę o stworzenie konta. Tam często są jakieś dokumenty potrzebne, więcej tych dokumentów musimy przesyłać, dopracowywać polityki prywatności, regulaminy, żeby to wszystko było zgodne. Stripe tutaj pod tym względem jest dużo łatwiejszy do konfiguracji. No i mamy możliwość pobierania płatności cyklicznych. Nie każdy procesor płatności daje możliwość pobierania płatności cyklicznych. No tutaj Stripe ma od razu to wbudowane, że możemy stworzyć konkretną subskrypcję, możemy stworzyć konkretną płatność podzieloną, która będzie pobierana na przykład przez 5 miesięcy. Sami z tego korzystamy i jest to według nas bardzo proste i intuicyjne. Tak samo jak w przypadku procesorów płatności, wadą Stripe jest to, że mamy prowizję od każdej płatności, mamy opóźnienie w wypłatach. No i Stripe stosunkowo w Polsce jest jeszcze mniej popularny. Często nawet na przykład w fakturowni damy radę podpiąć TPay, damy radę podpiąć na przykład jakieś przelewy 24, ale Stripe'a jeszcze nie możemy, bo jeszcze nie jest on skonfigurowany, więc to jest taka niewielka wada. No i taką wskazówką, takim podsumowaniem też do Stripe jest to, że można go łatwo integrować z innymi narzędziami. Takim polskim narzędziem, które w fajny sposób współpracuje ze Stripe'em, jest EasyCart, które my właśnie wykorzystujemy do tworzenia koszyków sprzedażowych. Jest to taka polska nakładka na Stripe, która umożliwia tworzenie właśnie swoich koszyków, produktów, sprzedaży ich i to jest w bardzo fajny, w prosty sposób możliwe do zautomatyzowania, do stworzenia swojego takiego ekosystemu ofert, które będą działać automatycznie, będą automatycznie uzupełniać nasze bazy sprzedaży, będą automatycznie wysyłać dostępy do produktów, będą dawać dostępy do konkretnych usług i tak dalej, więc ten Stripe ma tą przewagę nad innymi operatorami właśnie płatności, innymi procesorami płatności, więc to jest takie podsumowanie i myślę, że ten Stripe jest takim właśnie procesorem płatności, który w przypadku biznesów online będzie spełniał wiele funkcji, ze względu na to, że właśnie jest łatwy i prosty do stworzenia własnego takiego ekosystemu automatyzacji i oszczędzania nam czasu. To będzie wszystko w tym materiale. Jeżeli się podobało, to daj znać, będzie mi bardzo miło. Życzę dobrego dnia. Na razie, hej.